Pojechałem do gościa, rozebrał dyski, włożył talerze, dysk, to wszystko zalał. Robię 8 giga.
Jak w Awdijewce.
100 tysięcy, jeden dzień. Bo tryb ekspresowy, normalnie mówi tak, 1200 dysk, 4 dyski. A gościu mówi, nawet minister tą przysłałem. Nie biorą siebie tego znajomego. Zresztą ona średnio podziękowanie.
Ale
Mówi, tak to są dyski talerzowe, to
Ten,
chciałby naprawdę wziąć młotek i rozpierdolić to Daj gościu,
Trzeba tak dokładnie taką samą znaleźć.
Myślę, Grzesiu, że twój dysk to 400 jakby
Teraz. Wiesz,
Mówiłem połóż go nie leży. Ale jest rozwalony.
Z wbitym gwoździem.
Co?
No tutaj ścieki wyrzucają.
Tak. Nawet rurka płynie.
Tak.
Tak to jest, jak się nie słucha.
No tu gonią chłopaki.
Patrz, oni tu mają swoją służbę zdrowia, żeby nie pouciekali poza zakład.
Nie, bo jakby normalnie to zbadała, to się
Wróciłem ten dysk, poszukałem, poszperałem, pozyskałem dane i sprzedałem go.
No,
Bo jest tak.
Zakłady. Tam jeszcze na tym by fajnie można było zrobić parę.
Gdzie?
No na tych górkach tam gdzieś na Gocławiu, wiesz, z tego z wiaduktu czy coś.
A tak.
Nie?
Normalnie było tak, że
Może kupuję nawozy na Gruponie.
A ta jedna laska twarz tej wystaje.
Na nowych osiedlach jest ciężko. Za komuny robili, żeby była zieleń, a jeszcze się przyszło torowisko wyprowadzić. Torowisko trzeba.
Patrz, te świetliki rozpieprzone, ale okna plastikowe powstawione.
Jego nie interesuje, żeby tramwaje.
Da się? Da się.
Jest knajpa, stara kuchara i w średnim wieku kelnerka. Znudzony. Tylko dwa stoliki od nas, a my jedyni klienci.
Dlatego po to są plany zagospodarowania przestrzennego, które są fikcją.
Posłuchaliśmy kawałek rozmowy. Posłuchaliśmy kawałek rozmowy. Gaspar to usłyszał, bo ja tego nie zwróciłem uwagi. Mówi tak. Ta starsza kuchara mówi tak.
Trzeba 40-latka to obejrzeć.
No, że tak, że w sumie no spróbowałam seksu lesbijskiego, ale jakoś to mnie specjalnie nie ten i jednak wolę mężczyzn.
Ja pierdolę. A czy może pani zademonstrować?
Jesteś na Ukrainie, wziąć solankę i takie coś.
Tam jest ta fabryka benzyny syntetycznej?
Tam też dają.
Tam dają soliankę.
Ja bym teraz próbował.
Ale co? Się poprawił.
Znaczy w odwrotną stronę nie bardzo.
No.
Policja cię.
Za te zdjęcie.
To po pierwsze, to za zdjęcie to po pierwsze. Po drugie, podobno nie wszyscy można się oddychać, mamy wracać.
Chodzimy po torach, też nam się należy.
Już to kurwa 10. raz przyjeżdżamy. Biegnąc po tych torach nie zatrzymaliśmy się przed przejazdem.
Wydaje się.
Koza złożyła skargę.
Który napastował kozę.
Ale przez pełnomocnika.
O, Łuca Zachodniopomorskiego.
Intek, tam robią Windowsy.
Chyba ten. Windowsy w sensie stolarka Windowsowa.
Z tymi ruinami.
O!
Ruiny są dobre, można płacić.
Prędzej to ukraińską
Pszczółki teraz są.
Ale te pszczółki tutaj są fajne.
Jeszcze nie architektury.
Linia co?
Maszyny są, ale niewidzialne.
A ta niemiecka fabryka tej benzyny to funkcjonowała? Co mówisz? Funkcjonowała ta fabryka tej benzyny?
Juden in Deutschland nicht Essen in 3 Wochen.
Nie, na front wschodni.
Niemiec na pewno.
Nie, nie jestem dobrym Niemcem.
No bo tak.
Byłem
A,
No jak?
Ja dzisiaj się zastanawiałem, kiedy byłaby okazja się tamtędy przejechać.
Suszy.
No chodzi o to, że tam zasuszone są.
Ono jest
W krajach zachodnich benzyna jest zabroniona, bo się nie spełnia norm ilości węgla.
Ale niby dlaczego? Tlenku węgla chyba.
Oni nie wiedzą, co dobre.
Durni. To jest chore, nie? Unię Europejską trzeba zaorać zbrojnie, kurwa, i chuj. Zróbmy tak, jak jest na Ukrainie, kurwa. Tam jest wolny rynek.
Tak, jest.
Rynek jest tak wolny, szczególnie jak ci ktoś pistolet do głowy przystawi.
Paradoksalnie tam jest wolny rynek. Jak masz coś i chcesz tym handlować, to po prostu kurwa handlujesz.
No dokładnie, masz, handlujesz, nie masz, nie handlujesz.
Jak jesteś klientem i ci się nie podoba, że baba z brudnej spódnicy sprzedaje ci coś, to nie masz żadnego kurwa sanepidu, tylko od niej nie kupujesz.
No dokładnie, jak uważasz, że jest nieświeża, to i poidełko. Jak mnie to wkurwia po prostu, wierzcie mi, że naprawdę mnie nosi, nie? A ja jestem kurwa z wykształcenia politykiem, ja naprawdę noszę się z zamiarem zapisania się do KNP pierdolę.
Może po tamtej stronie kręci i śpiewa. O, kręci się. To nas namierza.
Panie pomóż. Możemy to kupić.
On ma jeszcze
Tamten pogięty Peugeot jutro będzie na aukcji.
Wczesne lata 90. świetnie pokazuje serial Ekstradycja.
Panie pierwszy właściciel. Ale co pierwszy właściciel? No nie żyje. Nie mamy co robić za grobu problemu, że powiedzieć wszystkie dokumenty.
Ale patrzyłeś chyba
Ja myślę, że za lewak.
Nie. Uważam, że to jest złe.
Teraz co?
Za lewak? Oczywiście, że nie za PESEL, ale za prawicę, kurwa, żeby coś zrobiła w tym kraju.
Na węgiel.
Nie lewak, lewak.
Ja mogę.
Że nie lewak.
Ja mogę, ale
Lewak z lewatywą kojarzę, ale
Grzesia Liza.
Za prawicę, żeby kurwa.
Co jest?
Za PO, bo jest policja PO.
No.
Kasper, a ty za kim jesteś?
W policjach mieszkają policjanci, tak.
Za Lewakiem czy za wolnością, kurwa?
Za PESO.
Czy za Ukrainą, wolną Wolnością.